Cześć widzowie, ja w tą grę grałem, ale kiedyś naprawdę, naprawdę dawno. Więc bez przedłużania chyba każdy gra, zna tą gierkę, że po prostu rozwalamy rzeczy. Wymagana ranga druga, my tu sobie wchodzimy, bo ja mam drugą rangę, czyli Rebirfa. I sobie rozwalamy i wbijamy sobie poziom, rozwalając te rzeczy, co nie? Czekajcie. Ile dostanę za taką bombkę tu postawioną? Uciekamy? Ile dostanę? osiemset klocków i tysiąc czterysta expa. Dobra. To teraz sobie sprawdzam na mojej najlepszej arence, gdzie będzie lepiej. W ogóle tutaj dodaję jakieś lucky bloki, nie wiem, o co chodzi. Że co jakiś czas się chyba dostaje lucky bloki. Ja mam trzydziesty siódmy poziom, to będziemy piętnasty, dwudziesty piąty, to tu, to kolejna będzie na czterdziestym. Dobra, kolejna będzie na czterdziestym i tutaj sobie postawimy bombkę i zobaczmy, ile tu nam da. No tutaj zdecydowanie więcej. Więc tak będziemy tu farmić. No i o to w tej grze chodzi, żeby rozwalać tak, doszczętnie rozwalać życie. I prawa fizyki. No nie, jeszcze spadłem. Boom. Yy, dobra, sorry widzowie, że tak nie gadam. Nie gadałem przez chwilę, sorry, sorry, sorry. Bardzo was przepraszam. I nie wiem, co sobie kupimy. Jakąś bombkę chyba lepszą. No. Tom. Boom. <laughs> Lataj! Ile robuxów? Ile?
Za dużo, wam powiem. A ile, a tu są, są takie, że po randze się zapisują? Za... No są, ale hiper drogie. Rocket Minigun, osiemset robuxów. Nie wiadomo ile on ma. Je, ja nie ryzykuję. Jak ta gra wam się bardzo spodoba i zostawicie mega dużo lajków, to może to kupię. Ale teraz na pewno nie. Bo stać mnie na to. Widzowie, mnie na to stać. Ja to mogę wam kupić, ale... Musi ta gra wam się bardzo dużo pooglądać. Musicie mieć dużo wyświetleń zrobić, dużo subów zostawić i jeszcze dużo lajków. Dużo komentarzy, dużo wszystkiego, żebym to kupił, bo to jest naprawdę drogie, a ja nie wiem, czy będę w tą grę jeszcze grał. Więc wszystko zależy od was. Jak chcecie, żebym to kupił, to zostawcie lajka, suba, jak ktoś nie ma. I koniecznie musicie zostawić jeszcze yy, ten. No, yy, suba z dzwonkiem, to już mówiłem. Czemu to wszystko jest, no ten. Kurde, to wszystko jest tak o, no podświecone. Ja właśnie nie wiem, co ja mogę kupować. trzynaście sekund, no to ja poczekam na tego Lucky Blocka, widzimy się, jak już będę mógł go otworzyć. Widzowie, już mogę i nie wiem, czemu tu pisze reklama, ale biorę. Razy dwa cegły. Mam głup... Mam mega mały plecak, więc sobie kupię lepszy. Nie stać mnie, dobra, to lecę, szybko! Nie mogę tak walić. Dobra, lecę. Lecimy, widzowie. Mam razy dwa cegły na pięć minut. Let's go! Uh, speedrun, speedrun. Nie wytrzymam. Co jest? Pani? Nie ma co rozwalać! Halo, zgłaszam tą grę na policję, nie ma co rozwalać. No, no, rozwaliłem piramidę i teraz mam rozwalić jakieś... Ten, gówienka. O, Benz. O, <laughs> upgrade'ował mi się poziom.
Widzicie? Ja taki uśmiechnięty, a to wszystko rozwalam. Dlatego Roblox jest nielogiczny. Nie no, jakby komuś to się mogło spodobać, no ale... Bez przesady. Tu, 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 tum, tu, ru, rum, rum, rum. Można sobie wyłączyć muzykę, ale nie będę, ale będę musiał dodawać we filmie i nie wy, ale nie wiem, czy nie ma praw autorskich, a co z tego? <laughs> Ja i tak nie zarabiam. <laughs> Widzowie, bym był wdzięczny, jakbyśmy dobili tysiąc subów, naprawdę. Więc jakbyście zostawili, to ja, na, sto, na tysiąc subów będzie ogromny specjal. Wiecie jaki? Nie powiem wam. Uuu. Widzowie, napiszcie, czy chcecie odcinek ze zmieniania skina, bo znudził mi się. I dwie rzeczy muszą, i jedna rzecz musi zostać, ten aksolotl. Jakby co. Więc napiszcie, czy chcecie odcinek ze zmieniania skina, czy po prostu mam to zrobić samemu, czy w ogóle nie chcecie, żebym zmieniał, bo to wszystko zależy od was. Ja tam mam inne konta, na którym gram sobie tak o, więc jak chcecie, to mogę zmienić skina. trzysta pięćdziesiąt. Kupiłbym sobie tego, więc no. Kupiłbym sobie tam tego za trzysta pięćdziesiąt tysięcy, więc ja bym jeszcze pofarmił. Ten jeden plecak zapełnił. Ale ta to jest git piosenka. Nie no, ale co ja tu mam rozwalać? O, tam jest jeszcze coś. Nie no, jak to się trzyma niby? Ja też jakiś żart, tutaj to się w ogóle nie trzyma, a tu jak? O, dobra, mapa się regeneruje, pięknie. Dobra, to ja tutaj sobie troszkę porozwalam. Ja tutaj sobie chwilkę porozwalam i widzimy się, jak y, mapa się zwróci nasza. Bo to was nie ciekawi pewnie, więc widzimy się za chwilę. Widzę, ja dopiero co tutaj wybuchłem bombę. Taką też mogę wywalić. No a to już się zresetowało i trzeba iść rozwalać świątynię.
Więc ja sobie z chęcią ją rozwalę. Tak od dołu. Ja chcę, żeby ta świątynia się przewaliła. Rozwalamy to. Widzowie, my to musimy zrobić. O nie, mam full plecak. Idziemy do sklepu, speedrun. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. To speedrun coffee. Tu, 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 tu. Czemu sklep nas prowadzi do tamtego miejsca? Ja tam nie chcę iść. I większość graczy pewnie też tam nie chce iść. Tu, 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 tu. A, już nie mam cegieł razy dwa, dobra. Ale w tym odcinku jeszcze zrobimy, żeby ta świątynia tak się zawaliła. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czekajcie, tu walnę bombę. Chcę, żeby to się przewaliło. I może być tu. Teraz tu walę. Teraz tu walę tu. Teraz gdzieś tu to. Oj, nie pykło. Czekaj. Tu. Bo to ma się przewalić, to nie? Dobra, pięknie. Lag jest. No ja się nie dziwię, że ta gra ma takie lagi. E, za słabo to się przewaliło. Trzeba te duże kąty powywalić. Teraz tu się przewaliło, czyli to trzeba wywalić. Dalej się tu przewaliło, to to trzeba wywalić. Dalej się tu przewaliło, to to trzeba wywalić. No, czy to tam... Czekajcie, czekajcie, to pewnie przeszkadza. O, no wiedziałem. Teraz to przeszkadza. I robimy nową piramidę. Piękna, fajna nowa piramida? Wiem, że wam się podoba. No taka jak w Egipcie. I tak w ogóle widzowie, jeżeli lubicie e, Minecrafta, jeżeli lubicie e, geografię, to zapraszam was na, na mój serwer w Minecrafcie. Wojna Europejska, Wojna pod, Podłoga Europejska i ska kropka aternos kropka me będzie często otwierany. Postaram się jak najczęściej. Dzisiaj raczej będzie otwarty o dziesiątej, więc jeżeli ten film mi się uda wrzucić dziś, czyli dwudziestego dziewiątego lipca, tak, lipca? Lipca, dobra. I dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, o, przed dziesiątą, to o dziesiątej będzie otwarty mój serwer Minecraft Java, więc jak ktoś chce, to może dołączyć, ja zapraszam, a my kończymy ten odcinek, no i na razie i cześć!